Guziczki, guziczki, wciskam sobie guziczki.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Edward Gierek. dziewięćdziesiąt pingu, dwa punkciki. Coś stoi i się rusza. <laughs> Co ty, gościu, tutaj porabiasz? No, dobra. Wygląda legitnie, powiem. No. A co to za aim? <laughs> Jaki perfekcyjnie wygładzony aimbot typa. Oj, oj, oj. <laughs> Jakby jakieś dziecko <laughs> celowało. Tak powolutku, nie za szybko. Celujemy. O matko. <laughs> Kabum. Jesus Christ. Wybombił Edwarda. Idzie do boju z powrotem. Wow! <laughs> W ścianę aż się walnął. <laughs> Co to za głupia sytuacja była. Ale pocisnął. Triple killa walnął. <laughs> Kit, kit, kit. <laughs> On wygląda jak taki bot dosłownie. O, wziął heavy'ego. Mm. <laughs> To będzie musiało ciekawie wyglądać. Co on takie sensitivity ma duże, ty? <laughs> Porobił pyrką grubego. No bo do boju, Edwardzie, do boju.
Krzyś, ty chyba naprawdę nie chcesz mieć życia, nie?
O, o, o! <laughs> Co to jest? <laughs> No właśnie. A, biedaczysko. Edwardzik. Siemka, witaj u mnie w profilu. No, fajny profil masz. Minus plus, rep, mega noob, ale cheater to plus. <laughs> O, pół godziny w T F-ie. <laughs> Dante, mhm. Okej. Oho, chyba ktoś <laughs> zmieniał ustawienia. <laughs> Przez schody. Wow, zabił w końcu. O, sniper, bunny hop. <laughs> To... Ojej. <laughs> Nie no, znowu, znowu.
Guziczki, guziczki.
<laughs> Oje. Ale body wali chamskie, no. To on w C S a się bawi? O, i, i poszedł. <laughs> Rex. Rex, co ty robisz? O Jezu, oczy bolą, Rex. Padakę ma chłopak, no. Anty-aim chyba, ta? Aczkolwiek na krytach to chyba dużo mu nie pomoże. No właśnie. Oho, odpali się. Reksio.
Ojej.
<laughs> Donkey. <laughs> Reksio osioł, no. No idź, idź, bo tu bana musisz dostać, bo na ciebie się patrzeć nawet nie da.
Żołnierz kanałem. Już nie.
<laughs>
Załatwiłem sprawę.
No to chyba szybko się pożegna. A, a, okej. Robert wyprzedził cheatera, okej.
Tak to się robi.
No, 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 no. No, no come on. <laughs> Strzelżysz. No dobra, dobra, bo już oczy bolą. No come on, wierzę w ciebie, wierzę w ciebie, gościu. Strzel jedną głowę. Strzel jedną głowę, proszę.
Tyły, ciągle tyły.
Dajesz. No.
Bo bawią się na naszych tyłach.
Nie, no to jakaś patologia jest.
Tak. Cały czas tyły jest.
No, Reksio, dawaj. Nie z S M G.
Nie dadzą się pobawić.
Masz snajperkę, strzel z tej snajperki. Co to za kiep jest? No kałahan.
Ja, kurczę.
<laughs> <laughs> Nie. Nie mogę, nie.
Dzięki, mroczny.
No zrób coś.
Aha.
Dawaj, dawaj, dawaj. No. No. No w końcu, brawo, Reksio. Jesteś debeściak.
No trzeci, trzeci już. Aha.
Eee.
Fajnie, trzeci raz już.
Dobra. Wes jeden, dwa, dwa. Wpisuję E Q. Dobra, przyspieszymy. Co, on friendly będzie? No nie gadaj. <laughs> Fap, fap. Dobra, kanapeczki rozdaję. Ciekawe. Co to było? <laughs> No na spawnie sobie nie pozabijasz. No nie. Nie, nie rób tego, gościu. Nie baw się makrem. No właśnie. I masz za karę. Ech, i trzeba odbanować. Adrianie, a cóż to za szarpiący celownik? Ho, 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 jak się odpalił chłopak. Wszystko trafia. O, a tego szpiega na niewidce? Nie? <laughs> O, jeszcze jak wstrząsnął celownikiem po tej dominacji, kurde. Ale to pro player jest. <laughs> Ten typ porobił. <laughs> Jak celuje przez ścianę. Wow, i to nie był ban? Coś takiego? A, okej, poleciał za trigger bota. Oliwia. Hmm, hmm, hmm. siedemdziesiąt pingu, ale spada. Papa Oliwio. <laughs> I dobrze.